Wystrzelę strzałę i kliknę zegar. W tym momencie świat i czas całkowicie się zatrzymuje. Tak jak zresztą słychać. Co się dzieje? Okej, słyszę dźwięk, ale poza tym dźwiękiem nie wiem, co się stało. Co się stało? I po prostu świat zacznie stawać się jedną wielką pustką. Siemanko, moi drodzy, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przychodzę do was z kolejnymi 5 mega porąbanymi modyfikacjami. Ale jest pewien smuteczek, taki totalny, ponieważ możliwe, że będzie to ostatni taki przegląd w tym roku. I myślę, że skoro to ostatni taki przegląd, to możesz zostawić taką łapkę w górę, po prostu. Byłoby miło. Tak więc, od czego sobie zaczniemy? A zaczniemy sobie od modyfikacji, której nigdy wcześniej nie widziałem i nie spodziewałem się, że coś takiego może być w Minecrafcie, naprawdę. W sensie, do naszej gry zostały dodane dwie rzeczy. Czy one były tutaj, w której one były zakładce, moi drodzy? Okej, już mam. I mamy dwie rzeczy. Mamy decay, który będzie oznaczał rozpad, i mamy zegar. O co tutaj chodzi? Jeżeli decay weźmiemy do łapki, to wszystko wokół nas zaczyna się po prostu zmieniać, rozpadać i świat ulega jakiemuś dziwnemu zniszczeniu, nie wiadomo z jakiego powodu. Ale to nie jest główna rzecz w tej modyfikacji. W zasadzie nie mam żadnego pojęcia, skąd ona się tutaj wzięła. Natomiast, jeżeli wystrzelę strzałę, gdzieś na przykład tam, czekajcie, czekajcie, zróbmy to lepiej. Wystrzelę strzałę i kliknę zegar. To w tym momencie świat i czas całkowicie się zatrzymuje. I wygląda to, powiem wam, kozacko. Nawet widzę miejsce, z którego wystrzeliłem. Tutaj jest lot strzały i mogę ocenić, gdzie ta strzała poleci. Mogę ją zatrzymać, puścić i zatrzymać na przykład już w momencie, jak się wbije. Gdzieś tutaj w kogokolwiek. Możemy na przykład strzelić w niego, zatrzymać czas i zobaczyć, że dostał centralnie w prawe ucho. Wiecie, to jest jedna tylko taka rzecz, ale generalnie jest to mega, bo mogę zniszczyć sobie to i w tym momencie na przykład zatrzymuję czas. Jeżeli jesteśmy w podziemiach, na przykład, nie wiem, wylewa nam się woda. Jesteśmy w podziemiach, wylewa nam się lawa. Zatrzymujemy to, jesteśmy w stanie się obronić. Nawet jeżeli w tym momencie, moi drodzy, wpisuję czas, żeby była noc, ta noc się nie dzieje. Muszę to zrobić w momencie, kiedy faktycznie czas nie został zatrzymany. Nic wtedy nie działa, nawet komendy. To jest naprawdę <laughs> mega, mega ciekawe i wydaje mi się, że naprawdę bardzo użyteczne. Poczekajmy, aż jakieś moby mi się tutaj pojawią. Na przykład szkielet, czy na przykład creeper, nie wiem, zaraz zobaczymy. I patrzcie, mamy szkieleta, który zaraz będzie do mnie strzelał. Ja mogę to sobie totalnie zatrzymać przed głową i to ominąć. I on teraz jest w lekkim szoku, bo nie jest w stanie mnie w ogóle trafić. Nie spodziewałem się, że tak dobre modyfikacje... Zobaczcie, ja go całkowicie ścięło. On ma teraz zwoje mu się w mózgu wyprostowały. O! Dobra, teraz nie zdążyłem, teraz <laughs> mnie trafił. Ale no, powiem wam, że jest to naprawdę kozackie. Boże, jak mi się to podoba. I tutaj wygląda to trochę gorzej. Jeżeli nie jestem w stanie tego wyczuć, bo bądź mam za mało czasu na reakcję, no to niestety nic nie zrobię. Ale na przykład w tym momencie creeper już sobie wybucha I jestem w stanie uciec nie ginąc. Naprawdę wiele rzeczy możemy w ten sposób zrobić i wiele rzeczy w sensie fajnie oglądać. Jak na moje, kozacka modyfikacja. Polecam wam sobie zainstalować, jest na wersji 1.12.2. Tak więc korzystajcie, macie nazwę modyfikacji w opisie, możecie sobie instalować, a mi się wydaje, że w tym czasie możemy lecieć już z kolejną modyfikacją. A wy napiszcie w komentarzu, do czego można byłoby taką modyfikację jak ta jeszcze wykorzystać. No dobra, słuchajcie, kolejna modyfikacja będzie dotyczyła rozprzestrzeniania się pewnego wirusa. Nie wiem, czy brzmi znajomo. W każdym razie, moi drodzy, w tym momencie w naszym Minecrafcie otrzymujemy bakterię. Bakterię, która się nazywa Replacer oraz Destroyer. Jak to działa? Generalnie taką bakterię możemy położyć sobie na ziemi i ona nikomu nie wadzi, nic nikomu w zasadzie nie robi. Ale generalnie z czego się orientuję, jeżeli byśmy wzięli sobie taką ziemię, położyli zaraz nad tą bakterię i wzięli sobie, odpalili po prostu pochodnie, żeby uruchomić tą bakterię, to świat zacznie się infekować. Tak jak zresztą słychać. Co się dzieje? Okej, słyszę dźwięk, ale poza tym dźwiękiem nie wiem, co się stało. Co się stało? Jak widzicie, ta bakteria działa w ten sposób, że jeżeli dałem jej ziemię nad nią, to zaczyna ona całą ziemię, jaką tylko znajdzie, wyżerać. Więc gdybym zrobił to w drugą stronę, a mianowicie dał taką bakterię, położył na niej trawę w tym momencie, to nasz świat, z racji, że nie ma pod nią ziemi, zacznie całkowicie zanikać. Patrzcie to. Co zacznie się tutaj za chwilę dziać? Ta bakteria chyba będzie zanikała i po prostu świat zacznie stawać się jedną wielką pustką, jak zresztą widzicie. I jest to efekt, którego nie da się zatrzymać. To idzie cały czas, więc jeżeli do czegoś takiego dojdzie, no to nasz świat już raczej nie będzie wyglądał tak samo i musimy przyzwyczaić się do nowej normalności. Nie, generalnie po prostu odpalamy nowy świat, no nie? Ale <laughs> polećmy gdzieś dalej, gdzieś, gdzie jeszcze wirus nie dotarł, tutaj już jest. On jest bardzo daleko, takie odnoszę jakieś <laughs> wrażenie. Strasznie szybko się rozprzestrzenia, ale mamy też drugą wersję, czyli Replacer i on będzie działał tak, że jeżeli damy mu blok nad nim, to nie będzie on niszczył bloków, które się znajdują, tylko będzie on je podmieniał. Wszystkie dookoła. A mianowicie, jeżeli teraz weźmiemy sobie na przykład ten replacer, wrzucimy sobie na niego blok diamentu, oj, tutaj, i damy redstone, to świat w teorii powinien zacząć zmieniać nam się po prostu na bloki diamentu. Nie jestem pewny, czy na pewno tak będzie, ale wydaje mi się, że tak powinno to działać. Aczkolwiek ten tak nie działa. Nie wiem dlaczego. Co to było? Okej, nie do końca wiem, jak to działa, ten replacer, bo ten ewidentnie działać nie chce. Pytanie, co się stanie, jeżeli położę go na ten blok bakterii, który miałem wcześniej. Mam jeszcze coś takiego jak tutaj, bakteria jammer. Nie wiem, co to może mi tutaj dawać, aczkolwiek wróćmy się kawałek do tyłu, gdzieś, gdzie już zachodził ten efekt niszczenia się świata. W którym to było miejscu? To było jeszcze dalej? Tak, dobra. Widzę, gdzie ten świat zaczyna coraz bardziej być zżerany. Zobaczcie, jaki to jest już kawał ziemi, kawał przestrzeni po prostu zniszczony. Dlaczego to mi się zmieniło? Czekaj. To chciałem wziąć, okej. I czy jeżeli to teraz gdzieś tutaj położę?
To co się stanie? Chyba nic. Czy ja właśnie zatrzymałem zniszczenie się świata tym ustrojstwem? Tak, ewidentnie to powstrzymuje cały świat. Nie wiem, czym jest replacer, bo to nie do końca działa. Nie mam pojęcia, ale tak wygląda modyfikacja, więc <laughs> możemy chyba przejść do kolejnej modyfikacji, coś mi się tak wydaje. Także tego. Mamy kolejną modyfikację, która, powiem wam szczerze, psuje delikatnie świat, bo nie wiem, dlaczego tutaj nie ma pochodni, ani nie ma drzwi w domkach. Jest to dość dziwny bug, mam takie wrażenie. I nie ma normalnych villagerów, gdzie ja jestem, przepraszam. I ten jakiś zdziwiony w ogóle, to nie jest modyfikacja, to nie o to chodzi, ta modyfikacja tego nie dodaje, nie wiem, co tutaj się w zasadzie stało. Bardziej modyfikacja <laughs> będzie dotyczyła totalnie innych rzeczy, a mianowicie tego, że w tym momencie możemy mieć ognisko, ale nie takie normalne, tylko takie. W sensie to wygląda jak ognisko z Minecrafta, ale to jest taki kubeczek, w którym możemy sobie przepalać rzeczy. I powiem wam szczerze, że jest to dość fajne, ponieważ możemy przepalać sobie tutaj różne rzeczy naraz, z czego widzę. Czekaj, dobrze mówię? Tak? Okej. A węgiel? Fajnie to wygląda, że to się tutaj normalnie piecze w środku, no nie? Szczerze mówiąc, myślałem, że to zadziała, ale to tak średnio działa. <laughs> Nie wiem, o co tutaj chodzi. Generalnie nie wiem, po co ta modyfikacja dodaje coś takiego tutaj do gry nam, ale <laughs> czemu chcesz piec zapalniczkę? Halo! Okej, to nie działa tak. Generalnie nie wiem, jak to odpalić, bo to jest dość dziwne. A, to jest guzik? Moi drodzy, nie wiem, jakbym się nie starał. To ja chyba nie wiem. Czy ja mam tutaj samemu coś zapalić? Czy tutaj mam węgiel? I węgiel pływa, bez sensu, to nie ma tak być, to na 100% tak. Tu węgla nie wrzucę, tutaj tego nie wrzucę. Nic nie zrobię. Mamy też dwie inne rzeczy, w sensie mamy coś takiego jak taki piec, to wygląda dosłownie jak piec, z którego nie możemy korzystać, ale na tym możemy postawić sobie garnek. To tak, kuchnia w Minecraft, dokładnie. I tutaj znowu możemy wrzucić sobie takie rzeczy. Z tym, że... Czekaj, zrób tak. To jest bezużyteczne, dobra, nie oszukujmy się, w sensie nie wiem, po co to zostało stworzone, jeżeli miało to działać, ale nie działa, to albo jestem głupi, bo nie wiem, jak z tego się korzysta, albo nie wiem. Dobra, ja byłem przed chwilą na stronie, jak to podpalić, ale to nie działa, w sensie, <laughs> widzicie, że to nie działa, nie? To nie jest tak, że tylko ja tego nie ogarniam. Nie da się czymś innym chyba podpalić rzeczy. A tutaj nie ma żadnych innych rzeczy dodanych nowych, czy jest coś? Nie, no nie ma. Okej, czyli mamy coś do pieczenia, z czym się nie da piec. Fajna modyfikacja, polecam 2 na 10, także idziemy do <laughs> kolejnej modyfikacji. No dobra, kolejna modyfikacja będzie delikatnie podmieniała nam zwierzęta, które aktualnie możemy znaleźć w naszym świecie, a dokładnie jedno. Jedno, które ma duży związek z kebabem, a mianowicie chodzi mi tutaj, moi drodzy, o owcę, którą już zresztą tutaj widać. Na początku wyglądała to jak jakaś chora ryba.
Ale nie, nie jest to chora ryba, jest to chora owca. Moi drodzy, ona wygląda, jakby po prostu była przeziębiona, bo siedzi w zimnej wodzie, ale to nie jest prawda, ponieważ to jest na trawie i tej nie jest zimno. Więc jest to ciut porąbane, ma ona inny dźwięk, jeżeli na nią klikniemy, zobaczcie, że ona jest strasznie szybka. Ciężko byłoby ją dogonić normalnie, gdybym nie był na game modzie. I generalnie o co tutaj chodzi? Jeżeli zabilibyśmy taką owcę, nie dostajemy niczego specjalnego, po prostu wypadnie z niej sobie standardowo wełna plus jakieś tam mięsko, no nie, które będziemy mogli zjeść. Ale jeżeli ogolimy taką owcę, to nadal jest cała niebieska, nie wiem, dlaczego tak wygląda, ale mamy coś takiego jak Energetic Red Wool, który ma ileś tam punktów mocy, siły. Co z tym zrobiłem? Chyba coś usunąłem. A gdzie ta druga latała? Tu to ją mam, czekaj, weź to coś, bo to nie wiem, do czego to w ogóle jest. Generalnie nie wiem, czy to nie jest tak, że to będzie potrzebne do jakiejś innej modyfikacji, aczkolwiek mamy taką owcę właśnie w grze, nie wiem, do czego to potrzebne. Mamy energetyczną wełnę, która daje coś tam mocy, ale no w zasadzie nie daje mocy. O Jezus! O Jezus, ona razi prądem! To no wełna, która razi prądem, to jest dość porąbane, moi drodzy. I nie da się tego w ogóle podnieść. Ej, co za porąbana akcja! W sensie, wiecie, może jest to ciekawe. Ale po co? Nie rozumiem. Czasami modyfikacje są takie, że się delikatnie gubię. One tam miały jakieś wartości, nie wiem, czy to jest do innej modyfikacji, czy po prostu ktoś tak z dupy to nazwał, że właśnie można było się zastanawiać, czy jest to coś ciekawego, czy po prostu... Pff. Ale tak zgrabnie przechodząc do ostatniej modyfikacji, to mamy jeszcze jednego moba, który się zmienił i ten już jest dość ciekawy. Zaraz wam pokażę, o którego moba mi chodzi. Chyba zrobiłem źle portal do Netheru, ale to nie jest istotne, bo w tym momencie w naszej grze możemy spotkać takiego jakby brata, może nie brata, ciężko nazwać go bratem. Generalnie powinniśmy znaleźć tutaj, moi drodzy, w Netherze, jak to się generalnie nazywa, bo ja to mam problemy z pamięcią. Fortecę, dobra, przenieśmy się do tej fortecy, bo generalnie modyfikacja polega na tym, że delikatnie podmienia nam blazy i one nie są takie standardowe jak zwykle. Czekaj, bo ja gdzieś nie będzie mnie przeniosło w ogóle. Okej, gdzie ja jestem? Gdzie ta forteca? Halo? Okej, forteca jest tutaj i moi drodzy, generalnie w grze może zespawnować nam się całkowicie standardowy rodzaj blaze'a, tak jak widzicie tutaj, ale jest szansa na to, że tworzy nam się taki blaze. On nie jestem do końca pewny, czy ma więcej punktów życia, czy jest po prostu silniejszy. Zaraz może założę sobie jakąś zbroję, zobaczymy, czym on się różni, ale wygląda dosyć ciekawie i nie ukrywam, że fajnie by było, gdyby coś takiego w Minecrafcie być może zostało kiedyś dodane, więc weźmy sobie właśnie nie Spectatora, Survivala po prostu.
<clears throat> Okej, gdzie ty jesteś, kolego przesympatyczny? Co ty będziesz robił? Okej, one tak standardowo strzelają. A z czego widzę ten blaze? Co chwilę puszcza jakieś dziwne kółka naokoło siebie. Także włączmy game moda Creative'a. Weźmy sobie jajko przyzywające płomyka. I zobaczmy, jak będzie to wyglądało w normalnych warunkach, gdzie nie będzie po prostu to zasłonięte. Pytanie jest, za którym razem uda mi się stworzyć takiego blaze'a i czy ja mogę go w ogóle stworzyć. Okej, wychodzi na to, że ja nie jestem w stanie go stworzyć, że on musi się sam pojawić, ale na szczęście ten już tutaj sobie wyszedł, więc jesteśmy w stanie go w końcu sprowokować. I zobaczcie, jak on będzie atakował. W każdą stronę wali płomieniami, przez co naprawdę ciężko byłoby się przed nim ukryć i schować. Co on robi? On jeszcze ma zbroję do tego, tarczę sobie robi z tych swoich płomyków. Okej, to jest dość trudne. Zamiast pewnie się podpali, znowu będzie strzelał. No właśnie. I teraz żeśmy chcieli do niego podejść, bo już nie strzela, zaraz będzie tworzył tarczę. No właśnie. I w tym momencie raczej... Okej, teraz jesteśmy w stanie go zaatakować, ale wcześniej, gdy miał tarczę, nie byliśmy. Dość ciekawa sprawa. Możecie napisać, czy widzielibyście takiego Blaze'a w grze, w naszym Minecrafcie. Okej, podpalił mnie i zginąłem. Tak więc to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, zostawiajcie łapeczki w górę. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Siemanko, cześć. Pa, pa.